Czy to są najlepsze perfumy na lato? Dolce Gabbana K EDP. Słuchajcie, tu mam K EDP, czyli Eau de Parfum. Są trzy wersje, jest EDT, EDP i Intense. Z czego EDT i EDP są do siebie zbliżone, a Intense jest zupełnie inny. Jest to 200 ml, ja 200 ml kupiłem za, uwaga, 280 zł na Steel Alercie. Wrzucaliśmy mega deal. Normalnie 200 ml w jakiejś Sephorze czy Douglasie albo jest niedostępne, albo kosztuje około 800 zł. Na jakichś takich przecenach 200 ml to jest około 400-500 zł. Więc jak kupiłem za 280, no to zajebisty deal. Dobra, zrobimy unboxing. Są to perfumy, które według niektórych są naprawdę niezłe na lato. Dość mocno niedocenione ogólnie. Jak chcecie kupić Keja ogólnie, to nie kupcie EDT, bo on jest słaby, ale kupujcie EDP. Jest potężne to opakowanie i beka, bo nigdzie na opakowaniu nie jest napisana pojemność. W ogóle, totalnie. Ja próbowałem znaleźć gdziekolwiek tutaj pojemność, nigdzie nie ma pojemności, nic nie ma. Flakon będzie potężny. Królewski flakon! Ja pierdolę, ale wielki. No on jest wielki, potężny.